Od miesiąca zacieśniamy pętlę wokół okrążonych Szwabów, sunąc w kierunku Paryża. Ale zapędzony wróg wąż wciąż może kąsać. Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z S.O.E, brytyjskimi specsiłami. Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V2. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi, sir.
Po to przydzielam wam ludzi z S.O.E.
Udziela się wam praca w polu?
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivian i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu, Rousseau, obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
Przypomina mi to zrzut nad Vercors. Tę zasadzkę na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka. Dobra, to nasz cel.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To pancercug. Rakiety V2 mają zasięg 320 km. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać. W drogę!
No dalej!
Nie wychylać się.
Założyć tłumiki!
Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels!
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer! Na twój znak! Zastrzel oficera!
Świetny strzał.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom. Daniels, zostań z Crowleyem. Dalej!
Ostrożnie. Doskonale. Ruszajmy.
Snajper jest twój, Daniels.
Powoli. Głowa nisko.
Kurwa!
Nie możemy dać mu uciec!
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Amunicja!
Rusza! Rzucam granat!
Nie mogę chodzić! Szybko, szybko!
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Rusza! Nie mogę się ruszyć! Szybko, szybko!
Wrogowie przy moście!
Niech mi ktoś pomoże! Flankuję z lewej! Posuwamy się! Musimy gonić pociąg!
Opuszczają osłony!
Trzymaj się tam, brachu!
Ognia! Nadchodzą ze wschodu!
Nie mamy szans!
Niemiecka
Wciąż jest czas!
Dobra, do pociągu! Crowley! Pociąg odjeżdża! Nie możemy
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Prawdziwy snajper!
Rusza! Żołnierze wroga!
Nie mogę się ruszyć! Szybko, szybko!
Wrogowie przy poczcie!
Ruchy, chłopcy! Nie lewej!
Flankuję z lewej! Musimy gonić pociąg!
Mam cię!
Wrogowie! Ognia!
Trzymaj się tam, brachu!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas! Mam dla ciebie apteczkę!
Dobra, do pociągu!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Gotowy!
Nie możemy dać mu uciec!
Próbują uciec! Teraz!
Szybko, przez pocztę! Na tyłach, nie zwalniać!
Rzucam granat! Kurwa!
Daniels, wstawaj!
Wszyscy do jeepu!
Musimy zatrzymać ten pociąg!
Jazda, jazda!
Trzymaj się!
Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi! Drzewa się walą!
Widzisz go?
Tam jest! Gaz do dechy! Gazu! W lewo! Skręć w prawo! Szybciej! Pod mostem! Do dechy! Pośpiesz się, Daniels! Cholera, strzela do nas! Uwaga!
Będę żygał. A mogłem prowadzić.
Masz szansę, łap za kierownicę!
Kurwa! Rozwali! Spróbuj w nich trafić!
Jedź równo!
Rzucają granaty! Czołg! Musimy dostać się na przód pociągu. Strzelaj dalej! Na górze! Wewnątrz wagonu! Szykuje się ich więcej! KM-y! Dziesiątkę, Daniels!
Uciekaj stąd!
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko! Granat!
Mam go!
Kurwa!
Aaaa! Jeep się rozpada!
Skacz!
Kurwa!
Daniel, gdzie jesteś? Idę, trzymaj się! O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
Za mną! Zabiorę was do Plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
Apteczka gotowa!
Potrzebuję apteczki!
Leci! Broń w pogotowiu!
Wrogowie na wagonie!
Leży!
Nadchodzą z południa!
Rzucam granat!
Przeładowuję! Jadą na nas!
Wyrzucam granat!
Dziesiątkę!
Granat!
Gotowa apteczka dla ciebie!
Rzucaj!
To dla ciebie! Cel na 12! Wygląda na to, że są przed nami!
Wasz pluton jest tam.
Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą Francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć. Kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania. Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas. Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.